Cześć, z tej strony...
Dobrze, ja się nie będę ruszać. Inu i Su.
Nie, cześć. Spróbuj mi jeszcze raz przerwać, to cię wywiozę cię tam.
No przecież nic nie mówię! Tam to znaczy?
Na przedpokój.
No.
<laughs>
No mów, ja ci...
Cześć, z tej strony Inu.
I Su.
I dzisiaj mamy haul mangowy. I jeśli się coś powtórzy, że wcześniej było pokazane, to przepraszamy, ale nie zapisałyśmy sobie, znaczy nie do końca może.
Mhm.
No.
Ha. To masz refleks.
<laughs> Może nieważne.
Nawet nie wiem, co chciałaś powiedzieć i chyba dobrze.
No, ja też chyba nie wiem, co chciałam powiedzieć. Trochę takie nieogarnięte jesteśmy. Dzisiaj niepomalowane. Takie, tak typowo po domowemu.
Naturalność.
Ale totalnie nam się już nie chciało malować.
Mm.
No i mamy nadzieję, że światło jest w miarę okej. I w ogóle mamy nadzieję, że w ogóle będzie dobrze wyglądać ten film.
Mm.
<laughs> Wypadnie. Więc trochę tych mang się uzbierało.
Mm.
Więc Su, że taka jesteś cicha, możesz zacząć. Od wspólnej kubki, bo tutaj to jest...
Jakiej wspólnej?
No to jest takie... A nie, bo to jest... Ale tutaj jest zbyt pijany na miłość. <laughs>
A, no to wspólne, o co ci chodzi, tak?
No, dobra.
Miecz zabójcy demonów.
I ja to czytałam już. To już jest grubo po...
Ja nic nie czytałam. U mnie jest powtórka z września, tyle mogę powiedzieć.
No to nie moja wina.
No moja też nie.
Tutaj jest już dalej, wiesz, za film.
Chłop wszedł jakiś piąty wymiar.
<laughs> No, także spoko.
To jakaś ładna pani.
Nie, ogólnie mi się podobał.
O, Nezuko. Więcej Nezuko.
Podobał mi się ten tom. No gdzie mi tu kładziesz?
No. No. Nie
Potem mam <laughs> moją kubkę rozkoszy.
Mhm.
Love is money. I to widzieliście na pewno na podsumowaniu miesiąca. I tam się wypowiadam o tym więcej. Dalej mam mieszane uczucia co do tego. To może też nie będę pokazywać. Bo tu nie ma co. Nie ma co.
<laughs>
I nasza perełka.
Mm.
Komiks. Ładnie. No.
Heartstopper.
Pierwszy tom.
Tak.
Tylko trochę mam takie zastrzeżenia, że te kartki są tak jak książka, no.
No jak książka. No.
Szkoda, że nie jest jednak taki śliski, ale i tak strasznie uwielbiam tą kreskę i jak bardzo słodka się wydaje, no nie?
Jest jakiś... Nie mogę! Mhm. Taka mega...
I ta końcówka, dlaczego nie mam kolejnych tomów? Masz podobnie? I to w sumie bardzo szybko przeczytałyśmy, bo tutaj mało tekstu jest. Ale no, możesz pokazać. <laughs> To jeśli się zastanawiacie, czy warto z tym komiksem się zapoznać, to my mówimy jak najbardziej tak, prawda?
Jak myślisz, jak oceniasz zapach? No. Jednak jak książka to pachnie.
Tak. <clears throat> Gorzej jak... Bo niektóre mangi ten tusz mają dziwny, taki śmierdzący.
Ale manga ma inne kartki niż książka.
No dobrze, ale chodzi mi o to, że niekiedy się trafi jakiś smrodek, tak?
Ta ma taki smrodek potworek.
Dobra, to co teraz? Z tej strony, nie?
No.
Mam Coyota. <laughs> I 3 tomy. Jeszcze nie czytałam.
Ta ma ładne okładki.
No, chociaż tu mówię, że jak Dake wygląda ze słodkiego.
A to się... Bohater mi się nie podoba, ale tak to jest ładne.
I tutaj drugi, trzeci znaczy. I mam nadzieję, że trafi to w moje gusta.
I ma śliczne boki.
Tak, no boki też ładnie wyglądają.
Pokaż. Są plecki.
Zobaczymy. Jak
No pokaż mi boki. O.
przeczytam, to pewnie się bardziej wypowiem na podsumowaniu miesiąca. Bo wątpię, że z tego będziemy robić recenzję.
<laughs>
Dobra, dalej. Su?
Blue period.
Nie wiem, ja ciągle się zastanawiam, bo oglądałyśmy pierwszy odcinek anime i w sumie anime mnie tak samo równo znudziło jak w sumie manga i nie wiem, co dalej z nią zrobić.
Mhm.
Bo ogólnie
Myślałam, że będzie ładniejsza kreska. Jakaś tak. Jak przeglądam, to taka sobie.
no niby jest już zapowiedziany drugi tom, ale mam takie
Drugie tomy są najlepsze.
lepszy niż pierwszy. No bo w sumie pierwszy no to jest taki, no musi być coś, żeby jakiś wstęp był, nie? To tak samo mam problem z tym, Tokyo Revengers i na przykład bardziej jestem skłonna sięgnąć po drugi tom tego niż tego. Bo tutaj ten przeskok czasowy i w ogóle, no nie? Tylko tak
Leją się ostro.
tak, leją się i nie przebierają w słowach. I mam takie, że w sumie chciałabym jego bardziej poznać.
A tego ładnego.
Tak. Więc zobaczymy, jak to będzie. To może teraz jeszcze to, bo tutaj mam bardzo dużo ten... A, to jest tylko!
To jest jedna seria. Dr. Stone i to przeczytałam i ty nie przeczytałaś.
Jestem w połowie chyba.
I co dalej ci tak średnio idzie?
No, powiem ci, że to jest pierwszy chyba tom doktora Stone'a,
A oni dopiero płyną. To masz jeszcze...
gdzie mam właśnie dziwię takie, że okej,
Tu masz jeszcze połowę ten.
Kartki, no mówię, w połowie jestem. <clears throat> Że jakoś ciężko mi się ten tom czyta.
Nie był zły.
Potem mamy Shirayuki. 3 na 8, Boże, 13, nie wiem, co mi się porobiło. 18 tom. I ja bardzo jestem zadowolona z tego tomu i chciałabym kolejne. Tylko
Ja z Shirayuki mam tak, że ciężko mi się za nią zabrać, ale jak czytam, to mówię, Boże, jaka ta seria jest cudowna.
tak. I <clears throat> masz też tak, że chciałabyś kolejne, żeby od razu popłynąć z historią?
Dlatego, no bo jak czytasz już jeden, to łatwiej ci się zabrać do drugiego. To u mnie tak. Ale jak jest seria dobra, to zawsze tak jest.
<laughs> Ale nie, no bardzo mi się ten dobrze czyta Shirayuki.
Patrz jak słodzę. Carole&Tuesday.
Ja mam z tą mangą tak, że absolutnie nie chce mi się jej czytać. I w sumie trochę miałam takie, że żałowałam, że zaczęłam. Wiesz, że ten trzeci tom był już wcześniej zamówiony, nie? Tylko że też głupio by było jakby <laughs> tylko 3 tomy i byśmy miały 2, a jednego nie. Tak ja mam coś takiego, że muszę mieć pełne.
<laughs>
Ale jakbym miała się decydować jakby jeszcze raz, wiedząc to, co już wiem, to bym została tylko przy anime.
Tak, anime jest cudowne i anime chciałabym jeszcze raz obejrzeć, żeby sobie ten niesmak po mandze wypłukać.
No, to, myślę, że ta manga w ogóle była niepotrzebna.
Tak. Jak zazwyczaj to anime jest promocją mangi, to manga może miała być promocją anime, ale muzyczna manga bez głosu.
Znaczy, no, wiesz, no,
No tam jest tylko i tyle śpiewają.
mi się na przykład, mi się bardziej to podobało zrobione, jak było w No 6.
No, już zaczynam wnosić, muzyka nie była jakimś głównym tym.
A nie była ważna, ale jednak, wiesz, miała swój zalążek, tak? Miałaś możliwość przeczytania tego, co Nezumi śpiewa.
No.
A nie jest wcale muzyczną, a to jest muzyczną serią i w sumie masz tylko nutki.
Tak.
I ja się boję.
Masz jeden duży kadr, gdzie robi postać.
Poza tym strasznie jest zgięta.
I tyle. Ale to nie mi wina mangi, tak?
Tak, wiem.
Poza tym chyba połowa anime jest w ogóle tutaj pominięta, bo nie ma...
I to jest, jak nie większość, bo to jest chyba to, co one były.
A co one uciekają z domu? I tu nie wiem, co jest.
Jakiś koncert i matka jej przyszła.
No. Ale tu w ogóle jest pominięta cała sprawa ta z jej bratem.
Mhm.
Tam jakiś dziennikarz był.
Ale ty też trzeciego nie czytałaś, nie?
Nie czytałam, ale w anime.
Mhm.
No, pamiętam. To spory ten. Poza tym to chyba nie ma tego koncertu, co na końcu się wszyscy zebrali.
Kawał anime, nie?
Tu chyba nawet Desmonda nie ma.
Mm.
A to jest super postać.
Co to jest?
Nie, jakoś nie mam ochoty tego czytać w ogóle. Dobra. Mam kolejny
A, to jest niby piosenka Piotera.
Co mu się porobiło?
Nie mam pojęcia. Love yourself. Piotr jest cudowny.
Musiałaś to mówić, bo mi teraz, wiesz, zaczyna grać w głowie, nie?
A ja właśnie nie pamiętam, jak to leciało.
Dobra.
Nie, dobra, już pamiętam.
<laughs>
<laughs>
Przy wspólnym stole aż się walło mangą.
Oj.
I w sumie tego też nie czytałam.
A to jest Shonen Ai?
Tak, to jest chyba tak.
To przeczytam.
Chociaż poczekaj, ja przeczytam pierwsza i ci powiem, czy...
Dobrze. Mhm. No ale WW mówi, że jest lightowy.
Więc jeśli tak jest, no to
Chociaż co dla kogo jest lightowy? <laughs> Może WW już...
sobie przeczytasz, nie?
No, ale może WW już jest...
Kreska jest taka... O, to jest piękne.
O. Tak. Czemu takiej kreski nie ma cały czas?
Nie,
Czytałabym.
<laughs> nie wiem, ciekawa jestem. Ale jeszcze trochę tego mam. Dobra, wezmę to, bo tutaj od 3 do 11 tomu mam prawdziwą bestię i tak, powraca.
Łysa pała senpai.
Więc ja nie wiem, jak to czytać. Znaczy, wiem, że po kolei, ale nie wiem, czy sobie to dawkować.
<laughs>
<laughs> Boję się, że jak siądę, tak wiesz, przez wszystkie, nie?
Mm.
<clears throat> Ale nie wiem, czy nie zrobić sobie, że tak, że po dwa będę, chociaż wątpię, że tak mi się uda.
O.
Nie porówno jeszcze jest. Nie wiem. Mam takie, że siedzę i to właśnie wiem, jak <laughs> przy okazji. Czy dam YouTube.
No, twoja wina. No nie, no to tylko ma pupcie i klatę.
Daj mi jakieś ten. O, tak, ten. Daj mi. Jest samo przylepne.
<laughs>
Mogłam wcześniej to.
Czekaj, ja ci dam.
Jezu. Ej, wiesz, dlaczego to wzięłam? Bo ty zawsze mi mówiłaś, o to musi być super manga.
Mhm.
I powiem ci, że jest super, tylko dlaczego z takimi okładkami?
No nie, jeszcze nie, krzywo ten rysowałam.
Zawsze jeszcze mógłby być środek ten. I tutaj też proszę.
Drugą? Tylko czekaj, teraz w drugą stronę.
Tak. XD. <laughs> Pozwólcie, że pokażę wam z taką ładną cenzurą od słów. Ale powiem szczerze, że ogólnie nie rób mi tak.
No odkleja ci się. <laughs>
Że ogólnie cała, znaczy no te dwa tomy ogólnie mi się podobało, no bo nie mogę powiedzieć, że nie było, bo było, no nie, się działo, ale sama historia jest taka spoko, że się...
Mhm. No. Albo mogłaś tyłem pokazać stópkami.
Nie, bo... <laughs> Mogą być stópkarze.
No co, nie zrobisz tego dla nich?
No dobrze.
Proszę, specjalnie dla was.
Su wywalczyła. Jeśli ktoś się zastanawia nad serią, to ja polecam. Mi się podobało. I to jest kolejne, co mi się podobało. I to bardzo. Mój policjant. I żałuję, że ma dość sporo scen plus 18, bo ty nie możesz tego <laughs> przeczytać. Ale kurczę, cała historia i relacja tych dwóch gości jest mega urocza. Więc no, szkoda. Chyba zostawię tak. Potem <laughs> w ogóle, co to za ten...
Raz na dole, raz na górze.
Tak, ty też o to walczyłaś, o ten tytuł.
Tak, bo właśnie tu jest tytuł, tu mi się bardzo podoba tytuł, a tam mi się bardzo podoba okładka.
Tak. To jest jeszcze w miarę normalne.
To jest, no.
Ale to mi się nie podobało.
Tak?
Było słabe.
Opowieść o dwóch seky.
W sumie to nie. Opowieść o... W końcu nie, bo był Seme. Tylko że on chciał być Seke.
No to jak?
Nie, on chciał być Seme, ale...
A, czyli on chciał być Sema, ale mu się nie udało, tak?
Tak, no.
A, rozumiem. Smutna historia.
Więc raz mu się udało.
<laughs>
<laughs> I na tym się skończyło, nie?
No, przykro. Nominował go. No niestety.
I potem mamy...
Tak to jest.
To też jest mega dobra seria. Yaoi.
Mhm.
Gniazdo miłości. Drugi tom.
Ty już widzę, że <laughs> przegrzewasz się.
Ja też nie wiem, co... Za dużo, nie? Ale w ogóle...
Mm.
Ta paczka z dango była, nie wiem, czy w dobrym odpowiednim momencie <laughs> zrobiona, jeszcze taka duża.
Właśnie, zaraz Czarny Piątek.
Dobra. <laughs> Ogólnie to też jest fajnie. <laughs> Znaczy nie o to mi chodzi, tak?
Mhm.
Chodzi mi o samą historię i relacje tych dwóch.
Mhm.
Myślałam, że to będzie na zasadzie takiej płytkiej, wiesz, znajomości, nie?
Mhm.
Ale jednak się kryła za to jakaś historia.
Mhm.
Oczywiście powiązania rodzinne, jakieś dramaty, nie dramaty.
Trudne sprawy.
Tak.
Pamiętniki z wakacji.
Mhm. Myślałam, że będzie to bardziej taka lightowa, nie? A tam jednak wyszły takie niezbyt ciekawe sytuacje.
Mhm. Mm.
Ale nie jest taka, znaczy... Nie, ja już nie chcę mówić.
Dobra. Co pensjonat w zaświatach? A co to? To jest pan czy pani? To jest pan.
Pan.
Okej.
Mi się podoba
Ta seria.
ten tom, seria też mi się podoba.
Mm.
I mam takie, że szkoda, że takie cieniutkie to jest.
Mhm.
<laughs> Jakoś szybko poszło.
<laughs> No co ty chcesz jeszcze?
Ale że naprawdę czułam się, nie wiem czemu nie potrafię mówić o yaoicach, jeszcze które mi się podobają, bo czuję, jak mój poziom cringe'u rośnie, nie? Dobra, więc co? Tak wyglądała nasza zbieranina mang, bo to były różne prenumeraty, nieprenumeraty. I co? Kończymy chyba, nie? Musicie nam wybaczyć ten nieogar życiowy.
Mhm.
Su jest po szkole, ja po pracy, więc jakoś tak ciężko było się zebrać.
Tak.
I jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę.
Subskrypcja.
Komentarz też dla zasięgu. Zapraszamy do opisu. I co?
Pa, pa.
Do zobaczenia. Do następnego chciałam powiedzieć. Dobra, pa, pa.
Dobrze, no.